Witajcie. Dzisiaj porządkuję informacje dotyczące nauki improwizowania na gitarze. Improwizowanie na gitarze najczęściej kojarzy się z takimi estetykami jak blues, jazz czy rock. Jednak w potocznym rozumieniu improwizacja to jest coś zupełnie innego niż w muzyce. W potocznym rozumieniu improwizacja by wyglądała bardziej, wyobraźmy sobie, że za 5 minut mamy zagrać koncert dla przyjaciół, już ktoś dzwoni dzwonkiem, a my w zasadzie nie mamy żadnych instrumentów i nigdy nie uczyliśmy się śpiewać i nie mamy żadnego repertuaru, więc szybko wyciągamy garnki z szafki, kij od szczotki i coś improwizujemy. Tak? To jest rozumienie takie potoczne. Natomiast w muzyce improwizacja wymaga naprawdę bardzo głębokiego przygotowania. Nawet jeżeli mówimy o improwizacji awangardowej, która brzmi mniej więcej w ten sposób. Nawet tego typu język wymaga przygotowania. Ja wykorzystałem flażolety, struny za siodełkiem, wykorzystałem, tak, przewidziałem każde brzmienie. I muzycy, którzy specjalizują się w tego typu improwizacji, latami studiują możliwości sonorystyczne instrumentu, żeby potem móc grać w ten sposób, w sposób ciekawy i angażujący. Natomiast jest to, powiedzmy, wąska dziedzina i mało popularna dziedzina uprawiania improwizacji na gitarze. Zdecydowanie częściej dotyczy to właśnie jazzu, bluesa i rocka. Natomiast tutaj sytuacja jest dosyć wymagająca, ponieważ nie mogę mylić kodu języka. Tak? Jeżeli mam improwizować w stylu jazzowym, no a zagram frazę, która kojarzy się z innym gatunkiem, no to już będzie to brzmiało zbyt eklektycznie, jak przekraczanie granic stylu i może to być zaleta, ale może to być też wada. W każdym razie wymaga to głębokiego przygotowania, też z tego powodu, że język improwizacji musi być bardzo bogaty. Tak bogaty, żeby słuchacz miał wrażenie, że nawet jeżeli gram długie solo, to cały czas proponuję coś nowego. Cały czas wyciągam nowe asy z rękawa i słuchaczowi się nie nudzi i też mi się nie nudzi, bo mam cały czas jeszcze coś nowego do powiedzenia. Jeżeli zacznę się powtarzać, to po pierwsze nie będzie to brzmiało jak improwizacja, tylko jak odgrywanie w kółko tego samego z pamięci, a po drugie będzie to jednak dosyć nużące.
Wniosek jest taki, że wymaga to wiele pracy, przede wszystkim pamięciowej i poznawanie kodu danego języka improwizacji. Nazywam się Michał Przerwa-Tetmajer. Granie na gitarze jest moją wielką pasją od wielu lat. Zagrałem setki koncertów, nagrałem setki utworów. Możecie poszukać mojej muzyki na YouTubie, na Spotify'u i na różnych innych serwisach streamingowych. Udzielam lekcji gry na gitarze, prowadzę bloga, edukacja jest moją kolejną pasją, której się oddaję z dużym zaangażowaniem. Lekcji prywatnych udzielam w Warszawie. Wracamy do improwizowania. Bardzo istotną rzeczą jest repertuar. Dużo mądrości tkwi w powiedzeniu, że to praktyka czyni mistrza. I praktyka dla mnie to jest granie muzyki przede wszystkim w sytuacjach społecznych. Nawet jeżeli siedzę sam z gitarą w ćwiczeniówce, to ćwiczę rzeczy, które w perspektywie mają mi się przydać na występie, na lekcji z moimi uczniami, na jam session z przyjaciółmi, na krótkim występie dla rodziny albo na imprezie. Ja lubię często brać ze sobą gitarę na imprezę i trochę porozmawiać sobie z przyjaciółmi, trochę coś tam, może się czegoś napić, a potem usiąść na chwilę z gitarą i pograć. Jest to taka moja przyjemność. Ale zawsze to jest właśnie w kontekście społecznym, więc to jest moja praktyka. I żeby ta praktyka była możliwa, to ja potrzebuję mieć repertuar, czyli zaplanowany zbiór rzeczy, które mogę zagrać. I ten repertuar staje się też dla mnie właśnie takim poligonem doświadczalnym do improwizacji. Czyli ja znam jakiś utwór, znam jakąś piosenkę, gram charakterystyczną melodię z tego utworu, znam akompaniament do tego utworu i na bazie tego materiału dźwiękowego zaczynam improwizować rzeczy, które do tego utworu pasują, które są z tej samej bajki. Więc repertuar to jest absolutna podstawa, bo to właśnie na podstawie repertuaru improwizuje się w takich estetykach jak blues, tak? Mam jakiś standard bluesowy, powiedzmy Sweet Home Chicago i gram to Sweet Home Chicago i w pewnym momencie przychodzi moment na improwizację na bazie tego standardu. Albo mam standard na jazzowym jam session, gram But Not For Me i do tego But Not For Me potem improwizuję. To samo dotyczy rocka, gram na przykład Beatlesów, jakiś przebój Let It Be i na bazie tego Let It Be improwizuję. To samo dotyczy muzyki funky i wielu, wielu innych gatunków. Na przykład bluegrass też jest czyli taki wirtuozerski amerykański folk który też charakteryzuje się długimi improwizacjami. Też na bazie właśnie standardów. Standardy to są powszechnie znane utwory z danego stylu, na bazie których mogę improwizować z muzykami z całego świata. I teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, słownictwo musi być bogate. Więc skąd brać to słownictwo? Skąd je przyswajać, żeby ono było bogate, żeby codziennie uczyć się kolejnych słówek, kolejnych fraz? Jednym z bardziej popularnych źródeł tego typu fraz są zbiory krótkich, jedno, cztero, maksymalnie czterotaktowych fraz, tak zwanych lików. One często są dostępne w zbiorach lików. Na przykład to są takie wydawnictwa typu Bebop Bible, Blues You Can Use, Hot Licks i tego typu zbiory, które zawierają setki króciutkich, łatwych do zapamiętania fraz. To, co zagrałem na początku, żeby zaprezentować właśnie styl bluesowy, jazzowy czy rockowy, to były właśnie takie krótkie liki. Jest to bardzo taka wdzięczna forma uczenia się słownictwa, która bardzo szybko daje satysfakcję, ponieważ w 5 minut mogę opanować taką frazę i już mieć satysfakcję, że czegoś się nauczyłem. Bardzo popularne też są filmiki na YouTubie, typu zagraj na gitarze w 5 minut w stylu rockowym na przykład. I ktoś właśnie prezentuje taką krótką frazę, pokazuje tak dźwięk po dźwięku, jak taki lick zagrać. I łatwo i szybko można coś takiego przyswoić. Natomiast wadą tego rozwiązania jest to, że uczenie się takich krótkich fraz nie uczy budowania dłuższych wypowiedzi z ich dramaturgią, nie uczy, nie daje możliwości zapamiętywania dłuższych progresji akordowych, całych form utworów. Więc jest to forma nauki na pewno niewystarczająca, z mojego punktu widzenia niewystarczająca. Odpowiedzią na te potrzeby są transkrypcje całych solówek. Są też takie wydawnictwa, które są zbiorem całych solówek. Jakiś tam gitarzysta, Michał Przerwa-Tetmajer, zagrał solo, które trwa 2 minuty i ono jest zapisane i umieszczone na blogu. Albo wielu różnych innych gitarzystów. To jest w ogóle bardzo też popularna forma spędzania wolnego czasu. Wśród muzyków oczywiście popularna, że się siedzi i się godzinami po prostu spisuje czyjeś solówki żeby nauczyć się ich samemu albo podzielić się na przykład w internecie z innymi muzykami. Na YouTubie też są tego typu całe solówki spisane czy w nutach, czy w tabulaturze, często zsynchronizowane z oryginalnym nagraniem, także ja widzę po prostu, słyszę dźwięk i od razu widzę tą nutę na tabulaturze. Powstają też dedykowane aplikacje, które umożliwiają taką synchronizację, że jak już zapiszę sobie w jakimś programie do edycji nut czy tabulatur tą solówkę, to potem łączę to z MP3 albo z jakimś innym plikiem dźwiękowym i synchronizuję takty tak, żeby one się podświetlały w trakcie grania. I jest to zdecydowanie bardziej kompletna forma nauki, natomiast z mojego punktu widzenia nadal niewystarczająca, ponieważ żeby nauczyć się dobrze improwizować, ja potrzebuję przede wszystkim umieć powtarzać muzykę ze słuchu. Zarówno tą muzykę, którą słyszę na zewnątrz, czyli ktoś zagra na saksofonie melodię i ja jestem w stanie ją powtórzyć ze słuchu, jak i jestem w stanie swoje pomysły, które rodzą mi się w głowie, powtórzyć na moim instrumencie ze słuchu. Na przykład mam w głowie taką melodię. Do, sol, la, so, fa, mi, re, do. Do, sol, la, so, fa, mi, re, do, me, la, so, fi, so, do. Mam w głowie melodię i na gitarze mogę podążać za tym pomysłem. Tak? To jest fraza, którą wymyśliłem i przede wszystkim w mojej głowie i powtórzyłem na gitarze. Także to jest super istotne i w ten sposób, mając te narzędzie, mogę samodzielnie zapisywać całe solówki albo mogę wybrać sobie jedną krótką frazę z jakiejś solówki, która szczególnie mnie inspiruje i się jej przyjrzeć. Także rozwijanie takich umiejętności jak nauka bezwzględnych nazw dźwięków, solmizacja relatywna, znajomość gam, ćwiczenie solfeżu. Te umiejętności stanowią solidną podstawę do tego, żeby powtarzać melodię ze słuchu, analizować solówki i poszerzać w ten sposób mój język improwizacji.
Co dalej? Kolejnym krokiem, kiedy już mam repertuar, poszerzam język improwizacji, mogę już budować dłuższe solówki. Kolejnym krokiem jest informacja zwrotna. Ta informacja zwrotna jest istotna zarówno z zewnątrz, czyli na przykład od słuchaczy, którym prezentuję moją muzykę. Informacja zwrotna od muzyków, z którymi gram. Czy oni się dobrze czują z tym, co gram, czy im się to podoba, czy w jakiś sposób to z nimi rezonuje, czy oddziaływuje to na ich emocje. Ale też ważna jest informacja zwrotna ode mnie samego. Czy ja się dobrze czuję z moją informacją, z moją grą. I tutaj z pomocą przychodzą nagrania. Zdecydowanie lepszą informację zwrotną udzielę sam sobie, jeżeli odłożę instrument i obejrzę to, co lub wysłucham to, co zagrałem na wideo lub na nagraniu audio. Wtedy mam wolne ręce, wolną głowę i mogę naprawdę się przysłuchać swojej grze. Bo jednak granie na instrumencie czy śpiewanie jest tak absorbujące, ta sama czynność jest tak absorbująca, że trochę już brakuje koncentracji, brakuje uwagi, żeby móc się dobrze ocenić. Lepiej to zrobić wysłuchując nagrania lub wideo. Mam nadzieję, że moje wskazówki dzisiejsze Wam się przydadzą. Zapraszam też na mojego bloga. Linki znajdziecie w opisie tego wideo i do usłyszenia następnym razem.